Harry stracił wszystko. Szokująca decyzja króla Karola wstrząsa monarchią, pałac Buckingham milczy, ale tylko pozornie. Za zamkniętymi drzwiami królewskie korytarze drżą od napięcia, a szokująca decyzja wstrząsa brytyjską monarchią. Książę Harry, zbuntowany syn korony, właśnie stracił swój tytuł, ostatecznie i nieodwołalnie. To koniec pewnej ery, moment, którego wszyscy się spodziewali, ale nikt nie chciał w to uwierzyć. Co tak naprawdę stało się za pałacowymi murami? Jakie tajne rozmowy doprowadziły do tej dramatycznej decyzji? I co to oznacza dla przyszłości Harry'ego, Meghan i całej rodziny królewskiej? Zanurzmy się w kulisy tej królewskiej burzy, która na zawsze zmieni oblicze brytyjskiej monarchii. Rodzina królewska świętuje ostateczne pożegnanie z Harrym i utrata tytułu Sussex po szokującym incydencie. W murach Buckingham Palace panowała pozorna cisza, ale wewnętrzna atmosfera była daleka od spokoju. Przez lata napięcie między księciem Harrym a resztą rodziny królewskiej narastało, a każdy wywiad, każda kontrowersyjna publikacja oraz ostry nagłówek tylko pogłębiały przepaść między nim a instytucją, która niegdyś była domem dla całej rodziny. Jednak nadszedł moment, który zmienił bieg wydarzeń, moment, na który czekano zarówno z niepokojem, jak i z ulgą. Moment przełomowy, kiedy Harry oficjalnie potwierdził, że jest stałym rezydentem Stanów Zjednoczonych, uderzenie było porównywalne do błyskawicy. Dla wielu członków rodziny królewskiej była to jednocześnie utrata i wybawienie. Król Karol, książę William oraz pozostali seniorzy z firmy przez lata zmuszani byli do gaszenia pożarów medialnych kryzysów związanych z kontrowersjami wokół Harry'ego i Meghan. Teraz wreszcie nadszedł czas na radykalne posunięcie, które miało nie tylko ocalić godność korony, ale również przywrócić porządek w strukturach monarchii. Decydujące konsultacje i strategiczne rozmowy. Za kulisami odbywały się intensywne, niemal tajne konsultacje.
W zamkowych salach naradzali się prawnicy, doradcy oraz najbliżsi współpracownicy rodziny królewskiej, starannie opracowując plan, który miał definitywnie zakończyć erę kontrowersji związanych z księciem Harrym. Decyzja o pozbawieniu go tytułu księcia Sussex nie była impulsywnym posunięciem, była wynikiem długotrwałych rozważań, analizy szkód wizerunkowych oraz wewnętrznych sporów, które zdawały się już nie mieć końca. Przyznanie tytułu Sussex, będące kiedyś symbolem jedności między Harrym a Meghan Markle, przez lata stało się dla części rodziny ciężarem nie do zniesienia. Po odejściu od obowiązków królewskich tytuł ten pozostał, stanowiąc żywy dowód na niespójność, raz ktoś krytykował, raz cieszył się z jego obecności. Jednakże z odejściem królowej i nadejściem nowej ery za rządami Karola, kwestie niedokończonych spraw przestały być akceptowalne. Ulga i nowy początek. Dla wielu seniorów rodziny królewskiej decyzja ta była jak zdjęcie wieloletniego brzemięcia. Uwolnieni od ciągłego zarządzania kryzysami medialnymi i wewnętrznymi sporami, mogli wreszcie spojrzeć w przyszłość z jasną wizją. Król Karol, mimo że przez całe życie przygotowywał się do objęcia tronu, odziedziczył monarchię pełną podziałów. Dla niego, jak i dla księcia Williama, przyszłego władcy, ustalenie jasnych reguł dotyczących lojalności wobec korony miało kluczowe znaczenie. Decyzja o pozbawieniu Harry'ego tytułu była nie tylko aktem symbolicznej sprawiedliwości, ale także stanowczym sygnałem, że korona nie może służyć jako narzędzie do osobistych ambicji i krytyki instytucji. Reakcje publiczne i globalne echo. Gdy wieść o decyzji wyciekła do mediów, świat zareagował gwałtownie. Zwolennicy Harry'ego i Meghan uznali to posunięcie za ostatecznie podyktowane zemstą. Argumentowali, że rodzina królewska ponownie próbowała ukarać parę za wybór alternatywnej drogi życiowej. Natomiast lojalni królowieści witali tę decyzję jako słuszne i długo wyczekiwane rozwiązanie, potwierdzające, że zasady lojalności i oddania koronie są nienegocjowalne. W Stanach Zjednoczonych, gdzie Harry od dawna budował swoje życie, reakcje były mieszane.
Jego fani podkreślali, że odejście od tradycyjnych więzi królewskich było naturalnym etapem ewolucji, podczas gdy krytycy ostrzegali, że utrata tytułu może wpłynąć na wiarygodność pary zarówno w sferze biznesowej, jak i politycznej. Wewnętrzne rozterki i dramat rodzinny. Za zamkniętymi drzwiami Buckingham Palace panowały burzliwe emocje. Dyskusje o konsekwencjach tej decyzji nie ograniczały się jedynie do wizerunku instytucji, chodziło także o osobiste relacje. Król Karol, choć jako ojciec również odczuwał ból, musiał postawić dobro monarchii ponad własnymi uczuciami. Dla księcia Williama, który od dawna czuł rozczarowanie postawą młodszego brata, decyzja ta była także potwierdzeniem konieczności zdecydowanych działań, by chronić integralność rodziny królewskiej. Wśród personelu pałacowego panowała ulga. Osoby, które przez lata musiały zmagać się z nieustannym stresem wywoływanym przez kryzysy medialne, mogły wreszcie odetchnąć. Choć nie było organizowanych hucznie celebrowanych przyjęć, raczej cicha satysfakcja i wzruszenie płynęły wśród tych, którzy wierzyli, że to krok w kierunku stabilizacji i przyszłości wolnej od ciągłych dramatów. Nowe rozdziały. Przyszłość bez tytułu. Decyzja o pozbawieniu Harry'ego tytułu Sussex otworzyła nowy, niepewny rozdział w historii zarówno dla niego, jak i dla całej rodziny królewskiej. Bez formalnych więzi z instytucją, Harry stanął przed pytaniem o swoją tożsamość, kim jest teraz, gdy utracił ostatni symboliczny łącznik z dziedzictwem, w którym się urodził? Dla Meghan był to moment, który utwierdził jej przekonanie, rodzina królewska nigdy nie zaakceptuje ich w pełni. Choć partnerka zawsze umiejętnie kreowała wizerunek nowoczesnych, niezależnych postaci o globalnym zasięgu, utrata tytułu rodziła pytania o przyszłość ich marki. Czy nadal będą mogli korzystać z wpływów, które dawała przynależność do rodziny królewskiej? A może to właśnie szansa na całkowite przebudowanie własnej tożsamości, wolnej od starych tradycji i ograniczeń? Rozważania o powrocie. W miarę jak fala emocji opadała, pojawiały się pytania o to, czy kiedykolwiek będzie możliwy powrót Harry'ego do Wielkiej Brytanii.
W jego przypadku decyzja o stałym zamieszkaniu w USA oraz rozłam z rodziną królewską tworzyły niemal nieprzekraczalną barierę. Logistyczne, prawne, a przede wszystkim emocjonalne trudności, wszystkie wskazywały, że powrót byłby niemal nie do pomyślenia. Jednak historia pokazała, że los potrafi zaskakiwać, a nawet najbardziej definitywne rozstania mogą kiedyś zostać przemyślane na nowo. Dziedzictwo i nowa era monarchii. Dla króla Karola i księcia Williama decyzja o ostatecznym oddzieleniu Harry'ego od rodziny królewskiej była nie tylko aktem porządkowym, ale także manifestem nowej ery. W obliczu zmieniającego się świata, w którym tradycja musi iść w parze z nowoczesnością, monarchia musiała pokazać, że jest zdolna do podejmowania trudnych, acz koniecznych decyzji. Utrata tytułu przez Harry'ego była sygnałem, że instytucja nie będzie już tolerować dwuobliczności ani niejednoznaczności w kwestiach lojalności i odpowiedzialności. Przyszłe pokolenia, w tym młodzi książęta i księżniczki, będą dorastać w otoczeniu, gdzie stabilność i jedność rodziny królewskiej będą fundamentami nowej polityki wewnętrznej. Rodzina królewska, choć nie pozbawiona wewnętrznych rozłamów, postanowiła w końcu zamknąć bolesny rozdział, aby móc skupić się na odbudowie i modernizacji instytucji, która przetrwała wieki. Osobiste rozterki i emocjonalny koszt. Dla samego Harry'ego skutki tej decyzji miały charakter zarówno polityczny, jak i głęboko osobisty. Mimo że przez lata budował swoją markę jako buntownik, odrzucający tradycyjne obowiązki, ostateczne zerwanie więzi z monarchią wywołało w nim falę refleksji. Poczuł się pozbawiony nie tylko tytułu, ale i części swojej tożsamości, której nigdy w pełni nie mógł się uwolnić. Myśl o dzieciach, Archibaldzie, Lilibet i innych, które mogłyby dorastać bez symboliki królewskiej, budziła mieszankę smutku i niepewności co do przyszłości. Meghan, zawsze pragmatyczna i zdecydowana, próbowała ukierunkować tę sytuację na nowe możliwości, traktując utratę tytułu nie jako klęskę, ale jako szansę na całkowitą reinwencję w roli globalnych liderów zmian.
Dla niej i jej partnera przyszłość miała już nie zawierać cieni przeszłości, lecz otworzyć drogę do niezależności i autentyczności, choć koszt tego rozstania był ogromny. Epilog, zmiana, która nie ulega zapomnieniu. Gdy kurz po burzliwych wydarzeniach zaczął opadać, w murach pałacu zapanowała spokojna pewność, była to chwila, w której rodzina królewska mogła wreszcie spojrzeć w przyszłość. Decyzja o pozbawieniu Harry'ego tytułu Sussex była nie tylko ostatecznym aktem rozstania, ale także symbolicznym przesłaniem, że instytucja korony nie może być traktowana jak otwarta droga, po której można wchodzić i wychodzić według własnego uznania. Dla wielu obserwatorów na całym świecie był to moment, który zapisał się na kartach nowoczesnej historii monarchii, wydarzenie, które wywołało burzę emocji, podzieliło opinię publiczną i zmusiło zarówno zwolenników, jak i krytyków do głębszej refleksji nad istotą tradycji i zmian. Czy historia Harry'ego zakończy się definitywnie na amerykańskiej ziemi, czy też pojawią się nowe rozdziały, które na nowo zdefiniują jego relacje z Wielką Brytanią? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, decyzja ta już na zawsze odmieniła krajobraz brytyjskiej monarchii. Ta rozbudowana opowieść, pełna dramatyzmu, emocji oraz szczegółowych analiz zarówno politycznych, jak i osobistych, ukazuje nie tylko konflikt jednostki z tradycją, ale i głębokie przemiany zachodzące w samej instytucji monarchii. Rodzina królewska, podejmując decyzję o definitywnym oddzieleniu się od Harry'ego, dała sygnał, że lojalność wobec korony jest wartością nienegocjowalną, a każdy, kto odważy się z niej odstąpić, musi liczyć się z konsekwencjami. W obliczu dynamicznie zmieniającego się świata, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością, ta historia staje się nie tylko kroniką bolesnych rozstań, ale również manifestem na rzecz odbudowy i przyszłości opartej na jasnych zasadach. Dla niektórych będzie to symboliczne zwycięstwo, dla innych bolesne przypomnienie, że cena wolności i niezależności może być niezwykle wysoka. Uwagi redakcyjne. Tekst został przetłumaczony na język polski z dbałością o zachowanie oryginalnego tonu, dramatycznego, pełnego napięcia i emocjonalnej głębi. Wersja ta łączy w sobie zarówno szczegółowe opisy kulis rodzinnych konsultacji, jak i refleksje dotyczące przyszłości instytucji monarchii oraz osobistej tożsamości byłego księcia.
Styl narracji utrzymano na wysokim poziomie literackim, dbając o płynność i spójność przekazu, co czyni go atrakcyjnym i angażującym dla czytelnika. Powyższa wersja stanowi kompleksową, merytorycznie rozbudowaną reinterpretację pierwotnego tekstu, która, choć dramatyczna i pełna pasji, podkreśla także ciężar decyzji oraz jej dalekosiężne konsekwencje zarówno dla samej rodziny królewskiej, jak i dla przyszłości monarchii w Wielkiej Brytanii.